Cześć, tu Marek z GVS Polska. Dzisiaj prezentujemy Wam panel z serii WALTZ. Ten nowy produkt GVS łączy zalety ekranu dotykowego i klasycznych przycisków. Trzycalowy ekran o rozdzielczości 854 na 480 wyświetla informacje o stanie urządzeń, temperaturze i jakości powietrza oraz pozwala na sterowanie ustawieniami panelu i funkcjami pomieszczenia. Sterowanie oświetleniem, roletami, zasłonami, ogrzewaniem, wentylacją i klimatyzacją, oświetleniem RGB i RGBW oraz muzyką. Każdy przycisk jest w pełni konfigurowalny i pozwala na sterowanie funkcjami budynku, a zmianę statusu sygnalizują wielokolorowe diody LED. Panele WALTZ posiadają wbudowane czujniki temperatury i wilgotności, dzięki którym utrzymanie komfortu w pomieszczeniu jest jeszcze prostsze i automatyczne. Czujnik zbliżeniowy pozwala nie tylko odblokować urządzenie, ale może również wywołać przypisaną funkcję, np. włączenie światła lub całej zdefiniowanej sceny. Panele WALTZ można dowolnie spersonalizować, wgrywając własne zdjęcia tła i wygaszacza, wybierając jasny lub ciemny tryb ekranu, sterując podświetleniem ekranu oraz wibracją i głośnością dźwięku. Nowoczesny design i pełna swoboda konfiguracji sprawią, że panele WALTZ będą pasowały nie tylko do każdego wnętrza, zarówno domu i mieszkania, jak i przestrzeni biurowej. Oprócz widocznego koloru grafitowego dostępne są również panele w kolorze srebrnym i złotym. W skład serii WALTZ poza panelami wchodzą moduły przycisków 1, 2 i 3 polowe, które zaprezentujemy już niebawem.